Kolejne lockdowny, zamknięcie obiektów sportowych, eksplozja home office i wielogodzinne sesje w pozycji siedzącej sprawiły, że coraz więcej, w tym także młodych ludzi, cierpi na bóle pleców. Skuteczny zabieg kompensacyjny, natychmiast usuwający tego typu dolegliwości, demonstrowałem w filmiku Bóle pleców i karku. W dzisiejszym odcinku krótka prezentacja w wersji outdoor z wykorzystaniem pierwszej lepszej plenerowej konstrukcji, jakich pełno dziś na placach zabaw, plażach czy w parkach. Jak Państwo być może zauważyli, zabiegi prezentowane na kanale doktor Motus różnią się często od polecanych przez innych specjalistów. W przypadku bólów pleców ja bodźcuję na przykład głównie drobną muskulaturę głęboką, zwłaszcza mięśniówkę i nerwy okołokręgosłupowe, nie jedynie mięśnie powierzchniowe. Zabieg wykonać można także i w domu. Wystarczy odpowiedni punkt podparcia typu parapet, biurko, komoda. Przypominam o systematyczności. Powodzenia!